Niech złączą się nasze moce!
Woda!
Ziemia!
Wiatr! Ogień!
I szlifierka!
Z waszych połączonych mocy
Powstałem ja! Patogrill! <laughs> A, i jeszcze to. Z tych oto atrap wykonam sobie patogrilla do mojego żuka. Co to jest patogrill? Jest to genialny pomysł, mojego autorstwa zresztą. Wspominałem w którymś tam z poprzednich nagrań. Yy, samochód ten ma być na glebie bez robienia gleby. Czyli chcę go dobudować w dół. Stąd pomysł, żeby wykorzystać inne atrapy, połączyć je razem, żeby powstał, żeby powstała zabudowa aż do samego dołu, do mega gleby. Yy, nazwa nie wzięła się znikąd, bo będzie to nie, nie będzie mieścić się to w żadnych normach wizualnych. Yy, no ale ma to przetrwać apokalipsę zombie, inwazję jednorożców i piaskowych rekinów. Chcę połączyć te grille razem, jeden do drugiego. Tylko one mają, tutaj nie mają tych kratek. Dlatego ja chcę je uciąć w ten sposób i połączyć jeden do drugiego, tak aby te kratki tworzyły wspólną całość. Tutaj lampy oczywiście wytnę to wszystko i zrobię jedną blachą i zostaną normalnie tylko na dole, na dole lampy. Nie będę podpisywał tego auta jako żuk, dlatego emblematy ściągam. Te modyfikacje, co ja zrobię, to już to nie będzie koło żuka.
Jakaś ta szpachla mega chillowa.
Ale to nie dawaj na rdzę tego. <laughs>
A jak to się robi? Normalnie ciach na rdzę i do sprzedaży.
Aha, czyli u siebie rób jak u siebie, a u innych? Dobra, wracając do tematu. Kurde, to wygląda jak ja bym to malował. No ja bym tak nawet nie zrobił. No i zaraz kątóweczką sobie to utnę. Tu, tu i tu. A tu nie. Szlifierka motyka smrodu kupa. Zaraz potnę sobie żuka. Siekiera. Szlifiera. Dobra. <laughs> Nie pasuje to. Nie pasuje to. No to będziemy robić zajechaną.
I ekstra. Następny. No. Tu jest największe marnotrawstwo, bo z tego biorę tylko środek. Tu, tu. A tu tylko górę. Jak ja to wyrysowałem? Aha, tak, no, czyli tu. No! Najlepsze cięcia. Najlepsze cięcia budżetu. Po wykonaniu wstępnych pomiarów tu się styka, tu się styka, a tu się nie styka. Więc widać, że ja to robiłem. <laughs> Dlatego jeszcze tutaj poprawki sobie machnę. Po dokonaniu wstępnych poprawek to się tu nie mieści. No dobra. Teraz miód malina. Druga część wygląda, obiecuj, wygląda obiecująco. No, druga ta. No. I tak jak mówię, zaraz to usztywnię. Będzie miód malina. Jeszcze rozkminiam, bo całe to się wygina. I będzie W R C, warczy, ryczy, czeszczy. Dlatego wezmę i od drugiej strony, od drugiej strony wzmocnię sobie konstrukcję metalowym zbrojeniem. Dobra, i lecimy. Aha, dobra, jeszcze. O!
siedemdziesiąt. Celowałem w osiemdziesiąt, ale trochę szkoda mi ciąć tego żółtego pasa, bo on jest całkiem w porządku. Te są całe krzywe, były pogniecione, no to nie ma tak szkoda ciąć. Tamten jest jednak dobry, dlatego zostawię siedemdziesiąt. A tu z dołu dołożę jeszcze, no, czy będzie ten oryginalny jeszcze pas wzmacniający, no to razem wyjdzie osiemdziesiąt, będzie gitara. I jeszcze zbrojenie. Perfekto. Super. Drugi. A! Gorąco. Wzmocnienie skończone. Wyszło to tak. Dość zacnie. Wczoraj nie nagrywałem, bo chciałem sobie popróbować. Yy, ale zrobiłem tą, nie wiem, zaślepkę w to miejsce. Od przodu wyszło to tak. Myślę, że jak na mój Mad Maxowy projekt, to to wystarczy. Nawet te takie trochę niedopracowania dodadzą klimatu. Powinienem to jeszcze wyszpachlować, ale to olewam. A dzisiaj, jak już wiem jak, bo się wczoraj nauczyłem, to zrobię to miejsce tak samo w drugą stronę. Właśnie jestem na etapie tutaj cięcia yy, wzdłuż linii, które sobie narysowałem. Tu wytnę to miejsce na lampę, tutaj utnę i następnie będę robił z nowej blachy wstawkę. W czasie jak ja tam sobie robię wycinanki, to ja zrobię mały unboxing. Znaczy paczki pootwierałem wcześniej, ale pokażę, co w nich było. Yy, pierwsza to stopnie do mojego żuka, bo na wcześniejszych filmach pokazywałem, że ich nie mam. Yy, jedna strona, druga strona. Dotarły też do mnie, nie wiem, boki, boki przodu. Yy, no jak tego mojego grilla zrobię tak długiego w dół, no to tak samo tym przedłużę sobie auto, karoserię w dół. Jedna i druga strona.
I mam też taką skrzyneczkę z jakimiś gratisowymi naklejeczkami, bryloczkami, ale to akurat najważniejsze jest to. Poliuretany. Poliuretany na tylnią oś, na resor piórowy. Zawsze byłem zwolennikiem poli, poliuretanów niż ciągle zużywającymi się tulejami metalowy, metalowo-gumowymi. Wracając do projektu. Dobra. Wycięte, dziura jest zrobiona. Teraz trzeba ją załatać. No, niestety zapomniałem załączyć kamery i musiałem zrobić dubelka, więc odrysowane już mam. <laughs> ale, ale w każdym razie odrysowałem to sobie. Ok, tutaj krawędź jest w ten sposób wyprofilowana. Ja tak samo będę musiał wyprofilować ten mój kawałek tutaj. No to wygiąłem. Jeszcze raz. No dobra, coś wyszło. Spawamy. Wstawiłem blaszkę, zrobiłem sobie tutaj na razie naszczepy. No i okazuje się, okazuje się, że tu się nie mieści. Dlatego zaraz to sobie jeszcze poprawię. I potem spawam dalej. Dobra, po wyszlifowaniu wyszło mi to tak. Jakimś fachowym spawaczem to ja nie jestem, ale myślę, że na te potrzeby jest ok.
I teraz tak, tutaj nie ma, nie ma tych yy, żeberek. I tu ich nie ma. Tu jest dół i trochę słabo to będzie wyglądało. Dlatego w to miejsce jeszcze wspawam z żeberka sobie z tego grilla, co mi zostało. A tu chyba na dole po prostu wytnę kantówą dwie dziury i też będzie dobrze. I to będzie, będzie tutaj. Dobra, jeszcze to wyszlifować. O kurwa! Ja! Aj, aj, aj. Kurde, też na amen zaspawałem. <laughs> Żartowałem. Żartowałem. Dobra, mamy to tak. O czym wcześniej nie wspomniałem, bo wydawało mi się oczywiste, nie wiem dlaczego. Lampy będą przeniesione z góry na dół, więc całe mocowanie lamp też będę sobie zmieniał w niżej. Byłem właśnie przymierzyć sobie to na auto. Nie nagrywałem, tak szybko podskoczyłem, bo pidzi trochę. I co mi się nie spodobało, to jednak te wloty tutaj, które odpowiadają za wlot powietrza na nagrzewnicę i potem dalej na kabinę, nie pasują mi wizualnie. No i jednak tak samo jak zrobiłem te otwory tutaj, tak samo zrobię je wyżej i finito. No i to był bardzo dobry zabieg. Teraz zdecydowanie bardziej mój Franken Grill <laughs> przypomina to, co wam pokazałem na początku materiału, mój projekt wykonany w Paincie. Okej, myślę, że wypalę sobie na tym grillu moje logo. Właściwie przygotowywuję sobie, zrobię je tu albo tu u góry. Raczej tu u góry chyba. No, będzie spoko.
Aj, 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 aj. A to gorąco. Nie, nie. Od temperatury cała ta blacha mi się tutaj wygina. Balon się tu zrobił, nie wiem, czy na kamerze będzie dobrze widać. Tu widać aż jak się balon zaczął robić. Będę musiał inny sposób wymyślić na to. Coś może i by z tego powstało, ale chyba jeszcze nie mam takiej zdolności, żeby to zrobić. Po prostu tu jest za duży obszar bez żadnego przetłoczenia na tej, bla-, na, na tej blasze. Przez to ją całą mi aż wybrzuszyło. Spróbuję to zeszlifować i wymyślę inny sposób na to logo. I chyba zakończymy ten odcinek, bo jak to mówią, przedobrzone będzie. No i jest mi niezmiernie przykro, że nie udało mi się tego loga tutaj wyspawać, ale nie poddaję się, znajdę jakiś inny sposób i to zrobię. Z pewnością to nagram. Skoro dotarłeś aż tutaj, myślę, że moje rzeźbiarstwo nie było aż tak nudne. Jeśli masz jakieś sugestie odnośnie czy to tego, czy jakichś innych elementów, które będę wykonywał na przyszłości, możesz spokojnie napisać w komentarzach, wezmę pod uwagę, będę bardzo wdzięczny. A w kolejnym filmie pokażę, spróbuję to pomalować już w takie kolory Mad Maxowe, żeby wyobrazić sobie, jak to będzie wyglądało już na całym samochodzie. Na ten moment dzięki, na razie.